Miasteczko Stomio i kemping też się nazywa Stomio. My tutaj byliśmy dwa lata temu. To jest jeden z takim, mamy tam tytuł tego filmiku sprzed dwóch lat, tam najtańszy kemping w Grecji. Kemping taki sobie, ale ma bardzo ładną plażę piaszczystą, płytką, więc parę dni tu zabawimy, dwa, trzy dni tutaj będziemy i stąd już pewnie będziemy wracać do Polski. Idziemy poszukać jakiegoś miejsca sensownego. No tak patrzymy sobie tutaj to miejsce, żeby nie wziąć. Tu jest fajny cień teraz. Jesteśmy na miejscu przyczepką, będziemy teraz tutaj podjeżdżać moverem, tylko tu jest zawsze problem z tym krawężnikiem. No tu trzeba sobie klina podkładamy, jednym kołem najpierw najeżdżamy na, i przejeżdżamy, później na drugim kołem, bo tak inaczej się tutaj nie podjedzie. Jesteśmy już rozłożeni, podłoga wszystko rozłożone i pędzimy teraz na plażę, bo jest strasznie gorąco. Pokażemy wam, jak wygląda w Stomio plaża, jest bardzo, bardzo ładna, przynajmniej nam się tak wydaje. Praktycznie ma wszystko, co potrzeba, piasek, woda, bar, leżaki. Plaża nie jest daleko, przechodzicie tą rzekę, rzeczkę tutaj i jesteście praktycznie na plaży. Zobaczcie, tak dochodzimy na plażę. Też zrobiony taki chodnik. Nie trzeba po piasku zasuwać. Tam są na końcu. Mamy swoje leżaki. W pierwszej linii nam się udało wycelować dwa tutaj, dwa tam na końcu. Jak się tutaj zwolni, to najwyżej się dzieciaki przeniosą. Ale leżeć jest gdzie. Zobaczcie, jakie fale dzisiaj są fajne. Trochę też taki minus tylko tej plaży jest to, poza tym, że jest fajna piaszczysta, to jest to, że tej trawy trochę tutaj przypływa. I w wodzie też jej trochę pływa, ale poza tym jest super. Dobra, my się tutaj rozłożymy. Zamówimy zaraz coś. Oliwier, zaraz będziesz pływał z tym leżakiem w morzu.
O Boże się!
<laughs>
Patrzę, będzie, on będzie grać na grę.
Ale cieplutka woda.
No. Daj, chodzimy. O!
Wczoraj były takie spokojne morze, a dzisiaj takie fale. Uuu, idzie.
A tu się pa...
O, ta idzie dużo.
Ja się
<laughs> Miasto u podnóża góry. Malutkie miasteczko. Wieczorem jeszcze pójdziemy tam się przejść, to zobaczycie sobie, jak to wygląda. A na razie dzisiaj plaża.
On wola.
Uuu.
On wola, dawaj, skakniemy.
<laughs> Jak będzie większa, to nurkujemy do fale.
Już się założyły.
Uważaj, idzie tam fajna, ale z trawskiem. Dobra, nurkujemy pod tą.
Na tą, na tą.
O, o, na tą, na tą, na tą, na tą.
Trzy, dwa.
Trochę głębiej.
No chodź tam, przesuwaj się, przesuwaj, bo tu jest strasznie płytko.
No.
<laughs> Zobaczcie, jak tu jest płytko, a jesteśmy tyle od brzegu. Tu są lepsze fale. <laughs> O, idzie tutaj fajna Laura. Ładnie mi spadają.
Stoją, no, fajne fale.
Uuu, ale zabawa. Nie ma jak duża fala. Mamy już praktycznie zaraz zachód słońca. Idziemy się przejść teraz tutaj e, wzdłuż tego miasteczka. Jak każde nadmorskie miasteczko. Jakieś szpargałki sobie można zakupić. Tak sobie tutaj żyją na spokojnie ludzie. Mieszkanko nad morzem, krzesełka muszą być, stoliczek.
Bez tego nie ma.
Rano kawka, a po południu się wychodzi. A my idziemy tutaj do jednej z knajpek. Już nie pamiętam, która to była. Chyba ta z tym szarym dachem tam.
No, też tak.
Tak, nie? To chyba ta była, nie? Chodźcie, tam przejdziemy sobie na drugą stronę. Tam, gdzie są leżaki, idzie plaża, to jest zdecydowanie zawsze więcej ludzi. Dobry. Dla czterech będzie? No, jak słyszeliście po polsku normalnie. Jak w Polsce. Ale trochę popularna widzę jest tutaj tak tawerna, bo dużo ludzi tutaj siedzi.
Jak w domu.
Przy plaży, super widoczek. Pierwsze dania na naszym stole. Yy, pasta czosnkowa.
Gotowa.
Jak tam, Laura? Smaczny?
Dobra.
Dobra? Smaczny? Na drugie danie kalmary smażone. Jedne i drugie. Lepsze niż w Chorwacji?
Nie.
Nie. <laughs> Laury suwlaki.
Chicken.
Domówiliśmy jeszcze dwa dodatkowe. Stek. Podobny do tego, co ostatnio jadłem. Tylko teraz dostałem i ryż, i frytki, i jakiś tam ogórek i pomidor. Za ten obiad, który tam widzieliście, co zamówiliśmy, zapłaciliśmy czterdzieści chyba sześć euro wyszło za całość. Więc nie jest źle. Dwa winka jeszcze zamówiliśmy, e, wodę dodatkowo, więc całkiem, całkiem spoko cena. Przyjechaliśmy sobie do Kokino Nero, jedna miejscowość dalej, za Stomio. I jest tutaj też coś podobnego, jak byliśmy na tym błotku, tylko tutaj jest bardziej takie jakieś baseny takie termalne z zimną wodą, nie?
Nie czerwony, właśnie z zimną wodą, ale...
O, takim żelazną, zobaczcie, jak tutaj widać. Widzicie? Takie kąpieliska, następne. Patrzcie, jaka woda.
O, wygląda, jakby ona była z błota.
U. A tu jakie ładne, jakie <laughs> basenek.
No i tutaj sobie przechodzicie i możecie się przekąpać. A to takie malutkie jest, tam jeszcze coś jest, idę zobaczyć tam dalej. Tutaj płynie rzeka i z tej rzeki wyłapują tą wodę, no i tam do tych zbiorników i tam się można przekąpać. Ruch tu jak na kocki, przechodzimy. No i takie baseny bardziej tutaj do moczenia nóg niż kąpania.
Tu idzie dół. A nie.
Nie, nie idzie w dół, ale też zimna, strasznie zimna woda. Przy tym gorącym powietrzu, jak się wejdzie do takiej lodowatej wody, to tu idą uważaj, bo tu stopnie gdzieś mogą być.
O, patrz, to idzie coraz bardziej w dół. O fuck, stanęłam na czymś. O, stanęłam na czymś. Spodnie zamoczyłam praktycznie.
Ale rzeczywiście aż, aż ściąga nogi.
Muszę ściągnąć z siebie.
Zanurzy się.
No, lamus, ale nie wolą nogi od tej wody już.
<laughs> Będzie... No, zimna jest, nie? Przeszywa ten lód.
Dobra, trzy.
Cztery. <laughs> Cztery. Uuu. Ale że lepiej ci się zrobiło. <laughs>
Nie była wcale taka zimna.
My rekreacyjne stópki zamoczyliśmy i tyle. My już kończymy naszą przygodę z Grecją. Kończymy ją praktycznie w tym miejscu, w którym zaczynaliśmy, bo jesteśmy teraz w Parali, na kemping, na kempingu, na parkingu w porcie. Jesteśmy tą noc na dziko, nawet nie noc, bo myślę, że gdzieś koło piątej, może jak się uda wcześniej, chcemy po prostu wyjeżdżać już z Grecji, ruszyć do, na granicę, bo słyszeliśmy, że są dosyć duże korki na granicach, więc chcemy jak najwcześniej po prostu stąd wyjechać. Dziewczyny jeszcze poszły sobie na małe zakupy, a ja wam teraz powiem takie małe podsumowanie Grecji. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Spędziliśmy tu ponad trochę więcej niż trzy tygodnie. E, trochę poodpoczywaliśmy, trochę wam pokazaliśmy. E, nie filmowaliśmy tutaj każdego dnia z osobna, po prostu jakieś tam urywki naszych wakacji macie. Myślę, że te ciekawsze miejsca wam pokazaliśmy. Ogólnie jeszcze nie kończymy to oczywiście tych wakacji, bo w drodze powrotnej mamy przed nami są Węgry, gdzie na pewno gdzieś tam zawitamy. Na pewno chcemy wjechać do Kiskunmajsy, bo chcemy się tam przenocować przynajmniej jedną noc. Jest to, są to termy najbliżej po prostu granicy i będzie tam najszybciej nam dojechać. A drugi wariant to zobaczymy. Albo pojedziemy gdzieś do Egera, się udamy na kemping do Egera, albo pojedziemy do Bogacza. Grecja bardzo fajna, bardzo, bardzo ciepło było w tym roku w Grecji. Naprawdę te upały były, były masakryczne w niektórych momentach. Trochę przygód mieliśmy, bo i opona nam pękła, i, i z akumulatorem mieliśmy problem. I trochę te pożary nas też tak trochę wybiły z tego całego rytmu. Gdzieś tutaj, wiecie jak to jest z pożarami, człowiek patrzy na te mapki, czy gdzieś się nie pali, czy tutaj można pojechać, czy tam gdzieś nas ogień nie odetnie, więc takie na koniec już te wakacje były trochę takie pod znakiem tych pożarów greckich, ale na szczęście nic się nie stało. No i chyba to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie naszego wyjazdu. E, napiszcie w komentarzu, czy wam się to podobało. Przed nami Węgry i następne vlogi, tym razem już mam nadzieję z Węgier. Oczywiście przed Węgrami jeszcze e, krótka relacja z drogi, e, jaką musimy przejechać, czyli Grecja, Węgry.
Jest godzina mniej więcej koło wpół do szóstej. Startujemy z Grecji, z Parali na granicę grecką.
Zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że te dwie pierwsze granice w miarę szybko przejedziemy.
Mamy godzinę szóstą pięćdziesiąt, czasu jeszcze greckiego i dojeżdżamy właśnie do granicy greckiej. O, parę samochodzików jest, więc raczej w miarę szybko tu pójdzie. Granica grecka załatwiona, niecałe dziesięć minut nam to zajęło. Zobaczymy, jak to będzie tutaj wyglądać, bo tutaj zawsze mieli zły humor na tej Macedonii. Nie ma aut, więc podjeżdżamy. Granica Macedonii przejechana bardzo płynnie, zajęło to, dwie bramki były otwarte, więc zajęło to może pięć minut. Zaraz za granicą jest pierwsza stacja, zatrzymaliśmy się. Litr diesla sześćdziesiąt dwa dinary kosztuje. Później będziemy dotankowywać się jeszcze na samym wyjeździe z Macedonii, już do pełna.
Jesteśmy na granicy macedońsko-serbskiej. Mamy godzinę ósmą trzydzieści. Jak widzicie, jest kilka samochodów. No nie jakoś tam bardzo dużo, ale więcej niż na greckiej.
Granica z Serbią przekroczona, zajęło nam to jakieś, nie wiem, dwadzieścia, może trzydzieści minut, bo jest ósma czterdzieści osiem, więc nie było źle, nawet sprawnie to szło.
dwadzieścia minut.
Może po drodze będzie jakiś postój na jakiś obiad, bo chyba po drodze jest K F C, ale zobaczymy, jak to będziemy z czasem dysponować, czy będziemy tam zatrzymywać, czy już na Węgry lecimy, bo na Węgrzech też mamy fajną jedną knajpkę. Najprawdopodobniej jest to jedyny taki McDrive czy tam K F C, gdzie można wjechać przyczepą jadąc w stronę Węgier. Jest to jakieś sto kilometrów przed, przed Belgradem. Zmierzymy te temperatury. pięćdziesiąt, no to tak standardowo. Tyle, ile powinno być, pięćdziesiąt stopni. Ta ma tak samo pięćdziesiąt sześć. Felga czterdzieści sześć. Jest nasz kurczaczek spragniony, bo się greckimi gyrosikami mieliśmy dosyć. Zjemy coś fast foodowego. Oliwier się cieszy.
Ja, ja już nie jestem w stanie powstrzymać tego uśmiechu.
Jedz, jedz. Dobra, zjadamy sobie na spokojnie i lecimy w dalszą drogę. Jesteśmy już na końcówce drogi w Serbii. Zjechaliśmy z autostrady. Pierwszy raz kierujemy się na przejście graniczne Tompa. Zobaczymy, jak wygląda i czy uda nam się przez nie prze-, przeprawić. Teoretycznie otwarte jest do dziewiętnastej, ale jest, będziemy, myślę, za jakieś pół godzinki, czyli o siedemnastej, czyli mamy dwie godziny na odprawę. Myślę, że to powinien czas, który wystarczy. To nie jest jakieś popularne przejście. Mnóstwo tirów stoi. Cały sznur, parę kilometrów korka tirowego.
Chyba jesteśmy na przejściu,
No, jest trochę samochodów, ale, ale spoko, powinno być spoko.
ale to tak wygląda całkiem nieźle.
No, czyli warto było, no warto było, no pewnie, że warto było.
O Jezu, jak malutko.
O.
Tutaj spokojnie jest.
Tu jest na spokojnie, tylko nie wiem, czy do prawego okienka, czy do lewego.
Do lewego, bo lewe jest otwarte.
Chyba do lewego.
Do lewego stawaj.
Albo do prawego. Bo to... Jedna granica zaliczona, a teraz y, unijna granica. Jak zwykle kolek, korek y, dwa razy większy. Czekamy. Jeszcze a propos samej drogi, jest godzina siedemnasta, a wyjechaliśmy w pół do szóstej y, z Parali, czyli dodając tą godzinkę, wyjdzie nam jakieś powiedzmy dwanaście godzin jazdy, dziewięćset kilometrów zrobione. Ale powiem wam, że strasznie mi się jakoś dłużyła ta droga przez Serbię. Strasznie mnie tak wymęczyła ta droga. Niby się jechało, jechało, a kilometry nie uciekały. Myślę, że za rok to rozegramy zupełnie inaczej, bo jednak dziewięćset kilometrów naraz przyczepą to, to, to długo się jedzie i jest to strasznie męczące. Lepiej było to tak, jak sobie w Grecji robiliśmy, że na przykład trzysta kilometrów przejeżdżaliśmy i był wtedy luz, wszyscy niezmęczeni, wszyscy zadowoleni. Na razie czekamy, coś tutaj widzę, że się przepychanki znowu robią na tej granicy. Tam do, do tej granicy jest dosyć daleko, nie wiem ile mi tu zejdzie. Myśleliśmy, że szybko pójdzie, a wcale tak szybko nie pójdzie. Taka prawda. Teoretycznie są raz, dwa, trzy pasy się zrobiły. Nawet cztery bym powiedział. Zaraz ten nasz chyba przejdzie w czwarty. Ale idzie to pomalutku. Jest siedemnasta dwadzieścia cztery. Mamy, czekajcie, mam, mam siedemnasta dwadzieścia cztery. Mamy półtorej godziny, żeby się odprawić. Myślę, że damy radę. Jesteśmy w Unii Europejskiej na Węgrzech. Mamy troszkę kawałek tylko do e, term, do kempingu.
Kempingu.
Jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt trzy, więc e, tak godzinka tak czy siak i tak zeszła pewnie. Nie pamiętam ile było, jak przyjechaliśmy. No ale może szybciej niż tam na tym głównym przejściu na autostradzie. Miejmy taką nadzieję. E, ogólnie Węgrzy dużo sprawdzają. E, trzeba bagażnik otworzyć, zaglądają do przyczepy, więc to wszystko schodzi po prostu. I tak to wygląda. No i dotarliśmy do Kiskunmajsy. Nawet teraz tak patrzymy, że nawet sporo ludzi jest. I pogoda się zepsuła, jest zimno ogólnie, bo się zrobiło dziewiętnaście stopni. Schodząc ze trzydziestu, z trzydziestu greckich to jest zimno. I tutaj jest miejsce, można by było tutaj stanąć.
I tu na wyjście od razu.
Tak, chociaż nie ma tu za dużo miejsca, ale może by się znalazło. Ewentualnie idziemy na nasze stare miejsce, nie?
Tu trzeba się zatrzymać.
No.
O, jest nasze drzewo wolne, no to nie wiem, jedziemy pod nasze drzewo?
Tak, podnoszę drzewo.
Tak.
Tutaj pod to drzewo, czy tam jedziemy pod nasze drzewo? Jesteśmy już rozłożeni połowicznie, bo daszka nie rozkładamy. Trochę się ubierzemy, bo tu się <laughs> jest chłodno ogólnie. I idziemy chyba tutaj do knajpki, zaraz obok taka fajna knajpka, to zaraz sobie zobaczycie. Pokażę wam jeszcze tak, gdzie stoimy. Gdzie tam stoi nasza przyczepka. Ludzi nawet, nawet jest sporo, bym powiedział. Jak na ten termin. A my teraz idziemy do knajpki, która mieści się obok kempingu. Trzeba wyjść z kempingu i przejść troszkę na lewo. Bierzemy?
Tak.
Bierzemy.
Teraz już możemy.
No teraz możemy, bierzemy.
<laughs> Następne. Zobacz, jaki nic się nie boi.
Chodźmy go pogłaskać.
Nie.
Mama chyba coś z oczami. Oczami.
Lokalny widać, bo się nie boi. Już nie boi się.
Pogłaskałeś? Jak się czuję? Mogę?
Dobrze. Ze sto metrów stąd jest kemping. Przychodzicie w to miejsce, knajpka się nazywa Lopofa. I znajduje się tam. Tu jest takie fajne wejście do tej knajpki. I ogrodem się fajnym idzie. Budka telefoniczna, można zadzwonić. <laughs> Możemy na zewnątrz usiąść, nie? Będzie przyjemniej. Wzięliśmy tak, dwie zupy gulaszowe, ja z Oliwierem, Paulina wzięła jakieś kurczaczka, tak?
Tak, kurczaka z tam chyba szparagami, Laura z
I
A ja wzięłam kurczaczka z ziemniakami.
ziemniakami.
Był taki polski obiadek.
to już tak polski obiadek. <laughs> Stęskniłaś się, nie?
Mm. Mhm.
O Jezu, Laura ma niebo w ustach.
<laughs>
Mm.
Paulina to samo. A my dostaliśmy nasz gulasz, tak wygląda, niewidzialny na razie. Patrzcie, przyszedł nasz gulasz, dostaliśmy z Oliwierem w takiej misce na pół.
Mm.
Nalej mi.
No taka zupka.
Panie.
Dobra, lejemy to i jemy.
O, sorry.
Patrzcie, jeszcze wam pokażę, no, jakie dostaliśmy naleśniczki. On tam polewa. Pozwala.
Tam szybko zgasł.
No, na gorąco.
Oj.
Mhm.
Kolacja zakończona sukcesem. Ogólnie jedzenie bardzo dobre było. Chyba Laura miała najlepsze, moim zdaniem.
Tak, najlepsze, najlepsze.
Ej, o, ojciec, ty chyba...
Nasz gulasz też był dobry. A ja... O, idziemy teraz iść do przyczepy i ja już chyba odpływam na dzisiaj, więc jak coś, do zobaczenia na jutro. Tak jak mówiłem, po prostu ta droga przez Serbię mnie dzisiaj wykończyła.